Dzień dobry moi kochani, witam Was na miksie. Na takim miksie za, nawet tego nie liczyłam, 10, 15, 18, 23 zł. Bez szaleństwa, co się ostatnio dzieje. Wszyscy wiecie, widzicie. Także dla spróbowania wzięłam sobie, dawno nie miałam szybkie 50, także wzięłam sobie aż dwie za złotóweczkę. Uśmiechnij się, może się uśmiechnę, może nie. Zobaczymy. <laughs> Szczęśliwe linie, super linie i zadyszkę bonus 7. Numerki będę Wam mówiła po kolei. Zaczynamy od małej. Zbliżamy. Tutaj trzeba znaleźć trzy identyczne symbole, bo rzadko drapię te za złotówkę, także nawet nie wiem, czy to są symbole, czy to są kwoty. Tu mamy tak, kapelusz, cytrynka i kapelusz. I drugi rządek mamy torbę, cytrynkę, trzeci kapelusz. A co oznaczają trzy kapelusze? Nie wiem. Trzeci kapelusz, czyli mamy wygraną. Zaraz sprawdzimy. Trzy kapelusze oznaczają 5 złotych. Patrzcie. W zdrapce za złotówkę jest 5 złotych. I mamy 3 razy L. Fajnie. No to się odcinek fajnie zaczyna. 3 kapelusze. Dobra. No to jedziemy teraz z szybkie 50. Szybkie 50 ma numerek 95, a kolejne będzie miało 96, czyli takie po kolei. Sprawdzamy bonus. W bonusie mamy sztabkę i tu mamy 50 tysięcy, stówę, 4 złote, 2 złote, 4, 50 złotych. I mamy drugą stówę, 500 i drugie 500, czyli szybkie 50 z numerem 95 jest puste, ale mamy jeszcze jedno i sprawdzamy. Numerek 96, czyli obok. Tu mamy diamenciora, a kwoty mamy takie: 50, 2 i 50 tysięcy. Tu mamy 500, stuwa i trzecie, drugie 50. O, fajnie by było, by było trzecie 50. Jeszcze w tej zdrapce nie miałam. Drugie 2, 4 i 500. Czyli szybkie 50 jest puste. Dobra. No to lecimy szczęśliwe linie 79.
I tu szukamy sobie wisienki i kwiatka. Tu mamy dwa kwiatki. Tu mamy wiśnie. Dobra. Kolejne to krab i gruszka. Krabik i gruszka. Tu jest krabik jeden, tu jest drugi. Dobra, kolejne to jest korona i sakwa. Tak trochę oddalę, żebyście widzieli. O tak. Korona, sakwa, tu jest korona, tu sakwa. Korona. I tutaj kolejne to słonik i winogrono. Tu słonik. I to tyle. Kości i ananas. Tu są kości, tu ananas. No to jabłuszka by dali, to by były dwie linie. Ananas. Ok, podkowa i arbuz. Tu jest arbuz. Ach, słabo z tymi symbolami. Tęcza, cytryna. Tu mamy cytrynę. Tu są dwie tęcze. Dobra, teraz mamy złoto i serduszko. Tu jest złoto i tutaj. A tu serduszko. Kolejne dwa to jest pomarańcz i garnek. To jest garnek. Tylko jeden. Teraz mamy trefl i pik. Tu jest trefl. Tu, tu i tu. Tu jeszcze serduszko było. I teraz mamy banan i dzwon. Tu jest dzwon. Banana nie ma, czyli szczęśliwe linie są puste. Tak, kontrolne, różne. Szczęśliwe linie. Muszę trochę oddalić, żebyście widzieli. Numerek 20. I szukamy balony i dzwon.
Tu baloniki. Dobra. Kolejne to jest kwiatek i gwiazda. A może jednak trochę bliżej będę przesuwała, bo to chyba słabo widać. Kwiatek i gwiazda. Tu jest kwiatek, kwiatek, kwiatek. Gwiazdy nie ma. Teraz mamy popcorn i klucz. Tu mamy klucz. Tutaj. Tu popcorn. Dobra, i tu jeszcze popcorn. Kolejne to jest korona i słoń. Tu jest korona. Korona. I tu korona, słonia nie ma. Dobra, następnie mamy księżyc i diament. Tu jest diament. Tu diament. Tu był klucz. Dobra. Kolejne to jest słoneczko i krab. Tu jest krabik. Tutaj. Tu aż dwa. Dobra, ptaszek i arbuz. Tu mamy arbuz. Tu arbuz, tu ptaszek. Arbuz i ptaszek. I tu ptaszek i arbuz. Dobra, kolejne to są klapeczki i lody. Tu mamy klapeczki na górze. Tu mamy lody. I to tyle. Teraz mamy cytrynkę i sakwę. Tu cytrynka. Tu cytrynka. Tu były klapki. Cytrynka, sakwa. Tu jest cytrynka. I były też tutaj klapki. Dobrze. Następnie to jest tęcza i parasol.
Tu parasol. Tęcza daje linię, bardzo ładnie. Tu tęcza. I kolejne mamy podkowa i kości. Tu jest podkowa, kości, ale nie było piłeczki. Tu są kości. Motylka, piłeczki. Nie było. No to mamy jedną linię. A pod tą linią mamy... O, 10 zł. Fajnie. No to już mamy 15. 10 zł. I mamy RR. Kontrolne. Ładnie. Bardzo ładnie dzisiaj zdrapki. Ostatnia zdrapka na dzisiaj to bonus 7 z numerem 23. I szukamy pliku lub siódemeczki. No to szukamy. A mamy arbuza, mamy narty, koronę, palmę, piłkę, zegar, chmury, rower, perła, słoneczko, kwiatek, wiśnie, gwiazdę. Następnie mamy diamenty, cytrynę, podkowę, awokado, ananas, balsam i klips. No to mamy bonus pusty, ale wydaje mi się, że ten odcinek też nie wyszedł tak bardzo źle, bo na 23 zł, tak, kontrolne są różne. Na 23 zł. Tu są puste zdrapki. Na 23 odzyskane 15. Także 8 zł na minusie. No zawsze to minus, nie plus, ale zawsze fajnie, że jest coś na pomnożenie. Także ja się cieszę, zadowolona jestem, <laughs> a to najważniejsze chyba. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Żegnam się z Wami. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Miłego, słonecznego dnia. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!